Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Huawei P30 Lite kontra Honor View 20, bądź też 20 View, ale tak naprawdę View 20, ta nazwa ciągle mi się myli. Kirin 980, 8 GB RAMu, Kirin 710, 4 GB RAMu. Sprawdzamy otwieranie aplikacji, porównujemy to samo zarządzanie RAMem i to samo w przypadku gier, czyli RAM i otwieranie, więc lecimy. Allegro. Kto wygrywa? Wygrywa Honor. Następnie mamy AliExpress. AliExpress też dla Honora. Ceneo. No coś Honor cały czas mieli, ale powiedzmy, że widzieliście. Galerię. No Honor. HBO Go. Dla Honora. Ipla. P30 Lite. Jak dojadę.pl? Honor. Mapy. Też Honor. Player. Honor. No 30 Lite dopiero teraz. OLX. Również Honor, chociaż prawie że identycznie. Sklep pyszne.pl. Honor P30 Lite. Pizza Portal. Honor P30 Lite i sklepy. No tu prawie że remis. Spotify. No widać. Nie TripAdvisor, tylko TapTalk dla Honora. TripAdvisor. Raczej chyba też dla Honora. Twitter. Honor ewidentnie. Cóż mamy dalej? Dalej mamy Uber. Honor minimalnie doczytał wszystko. Wykop też dla Honora i YouTube również dla Honora. Tego się spodziewałem, ale różnice czasami naprawdę bardzo małe. RAM 8 GB, 4 GB. Sprawdzamy. Tu w ramie. Co widzicie w ramie? Tutaj nie. Ceneo podobnie. Galerię, no tu pięknie z RAMu, tu nie. HBO Go w ramie, tu nie do końca. Ipla w ramie, tutaj nie. Jak dojadę.pl.
No to widać było, że tu w ramie to doczytywało. Mapy w Honorze w ramie, tu nie. Tu w ramie, tutaj nie. OLX tak samo. Pyszne.pl tak samo to w ramie, tutaj w lajcie nie. Pizza widać. Sklepy nie dotknąłem w obu przypadkach w ramie. Spotify tu w pamięci, tu niestety nie. Szkoda. TapTalk tu w pamięci, tutaj niestety nie. TripAdvisor w ramie, a tu nie. Twitter w ramie, a tu nie. Uber w ramie, tu nie. Wykop w ramie, tutaj doczytywane. No i tu widać. No więc w Honorze zarządzanie ramem idealne, takie jak być powinno. Wszystko w pamięci RAM. P30 Lite tak sobie, a wręcz raczej większość poza. No więc 8 GB RAMu naprawdę daje radę aktualnie, fajnie. Sprawdzamy otwieranie gier. Asphalt 9. Jak to będzie wyglądało? Honor. P30 Lite jeszcze myśli. No i dopiero odpalone. Dobra. Następnie Asphalt 8. Odpalone. Tu jeszcze czekamy. Dopiero teraz. Dobra. Temple Run 2. O, się konfig ciągnie, ale niech się ciągnie. Będzie i tak szybszy. Co widać na załączonym obrazku? No naprawdę te 980 Kiriny dają radę. No, że tyle tylko powiem. No, w skrócie. Sam miałem w Mate go dość długo. Subway Surfers. Dla Honora. Już w grach różnice są troszeczkę większe. To widać od razu. Dead Trigger 2. Honor i 30 Lite. Asphalt Extreme. Tu wygra również Honor. Bardzo szybko. W Lite czekamy. Czekamy, czekamy. Czekamy, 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 czekamy. Se jeszcze na niego i co? Nadal? Dopiero teraz. Dobra. Tu już było Unkilled.
Jestem ciekaw, czy właśnie dawno nie odpalałem tego Honora, bo na Mate 20 Pro już nie działa ta gra, na P30 Pro też nie, a na Honorze jednak działa. Ciekawostka. Nie wiem, czemu na tamtych nie bangla, ale nie bangla. Ale równie ładnie i szybko się odpaliło. Dobra. Następny tytuł. W sumie ostatni, czyli PUBG. Jak będzie z PUBG-iem? Zaraz się dowiemy. I PUBG. Co nam powie PUBG? PUBG nam powie, że się ładuje. Ciach. Ciach. No i jest odpalone. No. Honorku. Na lajcie czekamy. No, trochę dłużej. Ja bym powiedział, że bardziej niż dłużej. No i tak wygląda różnica w grach. W aplikacjach naprawdę mała, ale w grach to już się naprawdę robi coś, że widzicie, zdecydowanie fajniej, szybciej działa Honor. Jeszcze sprawdźmy RAM. 8 GB, 4 GB. Co będzie w RAM-ie? Tu na razie, tu jest, zrestartowała się. Asphalt 8, no na razie 1.1. Jeżeli chodzi o RAM. Temple Run 2, 2.1 dla Honora. Asphalt X, czyli nie Asphalt X, tylko Subway Surfers to jest już kolejny punkt dla Honora, 3.1, jeśli dobrze pamiętam. Tu już znowu też w ramie. No to już Honor raczej to wygra, więc nawet nie będę liczył, ale przejdźmy sobie do końca. Tu też w ramie, tu ubite, Unkilled, tu w ramie, a w lajcie poza i PUBG w ramie w obu. No te 8 giga robi robotę. No. Chcecie, żeby fajnie działał smartfon i topowo, no to trzeba już brać 8, niestety. Szósteczki na Androidzie aktualnym nie dają rady, a na następnym pewnie będzie jeszcze ciekawiej. Dobra, tyle odnośnie porównania tych dwóch smartfonów. Macie jakieś pytania, piszcie na dole linki do społeczności, profil na Patronite odnośnie P30 Lite i Honora View 20. Oczywiście macie playlisty, możecie zobaczyć inne porównania z innymi smartfonami. No i cóż, na dzisiaj tyle. Jak się podobało, dzwoneczek, łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Tyle. Honor View 20, Huawei P30 Lite. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej!